Cześć, witam się z Wami w kolejnym trzy razy na tak. Dzisiaj pokażę Wam trzy kosmetyki do makijażu, które kompletnie oszołomiły mnie w tym miesiącu. Yy, perełki, perełki, o które starałam się dość długo, ponieważ z ich dostępnością przynajmniej dwóch produktów było kiepsko w tym miesiącu, a to wszystko przez YouTube'a i przez youtuberki, które trąbiły na prawo i lewo na temat tych kosmetyków, no i nic dziwnego, że wiele z Was skusiło się. Pierwsza rzecz to oczywiście Golden Rose Mineral Teracotta Powder w kolorze zero cztery. Tak jak Wam mówiłam już w ulubieńcach poprzedniego miesiąca, ja miałam trójeczkę. E, trójka była żółta, trójka ładnie ocieplała karnację, ale to w ogóle bez porównania. Zobaczcie, jak piękna jest czwórka. To już jest zdecydowanie brąz, tamto to było żółte. Złoty brąz, który na skórze, nie wiem, kręcę w dziennym świetle, nie wiem, czy to będziecie w stanie zobaczyć, ale to jest brąz, który się mieni delikatnie na skórze złotem. Mam go dzisiaj wszędzie. Rozświetlacz to jest My Secret, natomiast wszędzie szyja, twarz, wszędzie jest ten puder brązujący. On jest właśnie taki cudowny, satynowy, ani nie za bardzo błyszczący, ani nie zupełnie matowy. Pięknie ociepla karnację. Produkt taki, wydaje mi się, wypiekany. Na pewno bardzo wydajny, bo używałam go już nie raz i tak samo widzę po trójce, zero śladów zużycia. No, rewelacja. Kupiłam go za jakieś paręnaście złotych. Jakość wysokopółkowego bronzera. Jak, jakby go wyciągnąć z opakowania i przełożyć do pudełeczka Chanel, uwierzyłabym, że jest to produkt Chanel. Naprawdę takiej klasy jest to produkt, tak piękne wykończenie, tak ładny kolor w ogóle, bo to jest kolor prawdziwej opalenizny. On nie jest ani zbyt brązowy, ani zbyt pomarańczowy. Jest taki idealny, także to będzie mój, mój produkt wakacyjny, zdecydowanie będzie mi towarzyszył. Druga sprawa to jest to, co mam dzisiaj na ustach. Jest to również Golden Rose, um, Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick i mój kolor to jest zero trzy. Z tymi y, pomadkami też był problem i dość dużo dziewczyn się na nie rzuciło i wcale się nie dziwię. Są to pomadki matowe w formie właśnie takiego, wiecie, błyszczyka, po prostu e, pomadka w płynie. Ja zdecydowałam się na taki przybrudzony róż, coś takiego, bardzo ładny twarzowy kolor, troszkę złamany fioletem. Mam go dzisiaj, tak jak mówię, na ustach, mam go już kilka godzin na ustach i jadłam, także Jesteście w stanie zobaczyć, jak to się prezentuje po kilku godzinach i po jedzeniu. I co muszę powiedzieć, ta pomadka jest według mnie lepsza od Bourjois Rouge Edition Velvet. Zdecydowanie, przynajmniej na moich ustach, ona zachowuje się o wiele lepiej. Może nie chodzi nawet o trwałość, trwałość jest porównywalna tych dwóch pomadek, ale o to, jak moje usta się w niej czują. Po Rouge Edition Velvet pod koniec dnia czułam, że te usta już tak błagają o nawilżenie, że są ściągnięte, przesuszone i że mają dość. Natomiast ona ma coś w sobie takiego, że jest matowa, zastygła zupełnie, ale te usta nie są przesuszone, one są nadal takie mięciutkie i pokryte takim, takim czymś, nie odbija się absolutnie, nie przenosi się, można się całować, ale te usta mają taką właśnie satynową powłoczkę, przez co wcale nie są przesuszone. Bardzo dobra, kosztowała też grosze, to jest, nie wiem, nie wiem ile za nią dałam, może z jedenaście, czternaście złotych, coś koło tego, na pewno nie więcej, a jest po prostu obłędna. Także jeżeli tylko macie dostęp do tych kosmetyków i są dostępne akurat na stoisku, to bardzo polecam. Nie ukrywam, że kusi mnie jeszcze jeden kolor, a mianowicie ten taki szary trupi, ale to może na jesień, bo na pewno do takiej opalenizny, jaką ja mam, bo ja się opalam na ciepły brąz, taki mniej więcej jak teraz widzicie na mojej twarzy, no to taki trupi kolor nie będzie pasował, ale w zimie jestem bladziochem, także na pewno wypróbuję. Tak czy siak, pomadki rewelacja, polecam, koniecznie zaopatrzcie się w jedną z nich. I trzeci produkt, troszkę droższy w porównaniu z Golden Rose, jest to Sensai, Sensai Bronzing Gel. To jest produkt, który gdzieś tam przewijał się przez moją kosmetyczkę od lat. Pamiętam, że używała go moja mama, to było jeszcze troszkę w innych opakowaniach, takich pamiętam brązowo-złotych tubkach. Teraz w ogóle design Sensai się dość mocno zmienił. I mój kolor to jest Amber Bronze B G sześćdziesiąt dwa. Wszystko opiszę Wam w opisie na dole. Jest to żel, żel brązujący z S P F sześć. Szału nie ma, ale fajnie, że jest. Bardzo ciekawy produkt, bo on, bo on jest totalnie żelem, jak widzicie dosyć ciemnym, na początku może być przerażający, ale kiedy się go rozetrze, to on daje naprawdę taki efekt naturalnej opalenizny. Przy tym nie obciąża skóry, bardzo ładnie się rozprowadza, pachnie bardzo delikatnie, takim, takim zapachem neutralnym, takim naprawdę kojarzącym się może troszkę z mydełkiem, z jakimś kremem nawilżającym.
I po dobrym rozprowadzeniu tego produktu ta skóra jest taka złotawa, taka delikatna, taka lekko muśnięta słońcem. Bardzo go lubię pod makijaż albo na szyję, żeby dopasować ją do reszty ciała. Jeżeli jestem już opalona i nie mam żadnych niedoskonałości i nie potrzebuję i nie chcę nosić podkładu, to używam tego tylko w charakterze takiego koloryzującego żelu, żeby dodać tej skórze troszkę ładniejszego koloru i też wyrównać ten koloryt i podkreślić opaleniznę. Sensai to jest marka mm, y, japońska, produkowana w Tokio. Y, dostaniecie na pewno w Douglasie, nie wiem jak z Sephorą, wydaje mi się, że tylko w Douglasie jest Sensai dostępne. Y, no zobaczcie, przepiękny odcień takiego ciepłego brązu. Zero jakiegoś klejenia się, tutaj nic się nie klei, to się wchłania zupełnie. I ten żel jest też fajnie nawilżający. Nie ma tu żadnych drobinek, niczego takiego, także to jest tylko sam złoto-brązowy kolor, nic tu się nie świeci. Po prostu taki brązujący żel w tubce. Rewelacja, troszkę droższy produkt, ale nie spotkałam się z żadnym tańszym produktem, który dawałby taki efekt i tak mnie satysfakcjonował. Jeżeli znacie coś takiego, co jesteście mi w stanie polecić, co kosztuje mniej, a jest o podobnej konsystencji i właściwościach, to chętnie poczytam w komentarzach na dole. To by było moje trzy razy na tak, trzy kosmetyki do makijażu, które ostatnio maltretuję. Yy, powiem Wam, że jestem bardzo szczęśliwa, zwłaszcza z tego, że dorwałam w końcu te kosmetyki Golden Rose. Ten puder to jest naprawdę, to będzie ulubieniec wszechczasów, ja to czuję, bo to jest tak piękny produkt, że ja się nie dziwię, że on jest cały czas wykupiony. Na pewno kupię więcej, jak tylko się pojawią znowu na stoisku. Także polecam wszystkie trzy produkty, które Wam dzisiaj przedstawiłam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, jak zwykle, proszę o kciuka w górę. Zapraszam również na mojego Instagrama, na Facebooka. Bądźcie ze mną w stałym kontakcie, a ja zapraszam Was już na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!